W Sandomierzu powstanie drugi dom dziennego pobytu dla seniorów. Władze miasta złożyły wniosek o dofinansowanie do wojewody świętokrzyskiego. Pieniądze na realizację tego zadania zabezpieczono także w budżecie miasta. Jeśli wszystko przebiegnie zgodnie z planem, placówka powstanie do końca 2024 roku. Gdzie zlokalizowany będzie drugi dom dla seniorów? Ponad rok temu otwarta została pierwsza tego typu placówka w mieście, która znajduje się w prawobrzeżnej części Sandomierza przy ulicy Baczyńskiego. Już pierwsze miesiące pokazały, że zapotrzebowanie jest jeszcze większe. W związku z tym rozpoczęto pracę, by powstał drugi dom dziennego pobytu.
Złożyliśmy wniosek, wnioski będą rozpatrywane, myślę, że do końca marca. Wiem, liczę na to, że te pieniądze po prostu dostaniemy. Mamy pomieszczenie, mamy oszacowaną wartość, dołożymy do tych 400 tysięcy, które mamy otrzymać, 200-300 tysięcy i powinniśmy wykonać po prostu taki dom po tej stronie rzeki Wisły, też w centrum jakby osiedla mieszkaniowego. Uważam, że to jest też ogromny bonus i wartość, bo mieszkańcy będą po prostu mogli przyjść na piechotę.
Dofinansowanie oraz zabezpieczone w budżecie pieniądze powinny wystarczyć, by wyremontować, dostosować oraz wyposażyć dom dziennego pobytu. Oficjalnie placówka ma rozpocząć swoją działalność od 1 stycznia 2025 roku. W jakim budynku powstanie nowa placówka?
To jest miejsce po dawnym sklepie rybnym. Sandomierzanie wiedzą, gdzie był dawny rybny przy ulicy Koseły, w dole, jakby poniżej ulicy, miejsce, które po tym jak sklep rybny przestał funkcjonować, no stoi do dzisiaj puste i mimo tego, że było gdzieś oferowane, no nie znalazło zainteresowania wśród jakichś inwestorów, ludzi prowadzących działalność gospodarczą. Myślę, że ze względu na lokalizację. Kiedyś rybny był jeden w Sandomierzu, wszyscy do niego chodziliśmy. Pamiętam, jak byłem dzieckiem, to po ryby chodziło się właśnie tam. Dzisiaj te ryby są dostępne w wielu, wielu marketach, w wielu punktach naszego miasta, stąd też pewnie rynek wymusił zamknięcie tego sklepu. Natomiast no, skoro obiekt stoi pusty, chcemy go dostosować, zaadoptować, żeby służył społecznie.
Placówka zostanie przygotowana dla 24 seniorów, którzy w ciągu kilku godzin każdego dnia będą mogli brać udział w różnorodnych zajęciach i przede wszystkim wychodzić z domów i spędzać ze sobą czas. Potrzeby społeczne w tym zakresie także w Sandomierzu są bardzo duże.
Jest dużo osób potrzebujących, samotnych, schorowanych, które też potrzebują aktywizacji, terapii.
Potrzebują aktywności, bycia po prostu też ze sobą. No, to naprawdę w momencie, kiedy społeczeństwo nam się starzeje, w momencie, kiedy umierają członkowie rodzin, współmałżonkowie i zostają osoby same w pustych mieszkaniach, kiedy dzieci są poza Sandomierzem i wnuki, te osoby bardzo często czują się samotne. Taki dzienny dom pobytu seniora naprawdę załatwia niesamowity problem, integruje te osoby, pozwala im po prostu normalnie i godnie żyć. To jest bardzo ważne.